Robić panu kserokopii tego.
Nie, ale będzie możliwość udostępnienia, rozumiem, tak?
Znaczy ja miałem nadzieję, że się dowiem teraz,
Ma pan
Ja
jeżeli nie, to...
kopii dokumentu.
jestem na przykład tym wnioskodawcą tego, więc jakby absolutnie się pod tym podpisuję, tak?
O, tak.
Byłem jednym z nich, tak?
Bardzo dobre, bardzo dobra, bardzo dobra inicjatywa, także chciałem się dowiedzieć, kto był inicjatorem. Dziękuję, panie Piotrze. <laughs> W takim razie, nie, no, wiem, zgadza się.
Nie biorę tego tylko dla siebie, ale...
No. Z chęcią też podpisał, niestety mi nie udostępniono, no ale jakoś tak momentu dosyć tam.
Wniosek jest dostępny, każdy może się pod nim także podpisać.
O, to bardzo słuszna uwaga, dziękuję. W takim razie, szanowni Państwo, na pewno zapoznaliście się, gdyż to było udostępnione jako materiały na najbliższą sesję. No to może w takim razie głos oddam pan Piotr powie w takim razie, co przyświecało słowo.
No jest przewodniczący, który...
Nie, no nie wiem, może...
Może wnioskodawca, no
Inicjator, chodzi?
Nie, ja też mogę, ale to...
wszystko jedno, przedstawcie, o co chodzi.
Śmiało.
Tak?
To proszę bardzo, może...
Panie Przewodniczący, no co przyświecało? Sprawa jest oczywista. Przyświecało to, że na tej przychodni nam zależy. I jako radni, grupa radnych, która się podpisała pod tym, no wyrażamy swój niepokój co do tego, czy idziemy dalej w tym kierunku, w którym żeśmy określili pod koniec tamtego roku. Tak naprawdę przypominam, że sprawa się zaczęła prawie w połowie roku, trochę po połowie roku, kiedy była pierwsza nasza uchwała w sprawie dzierżawy, potem dzierżawy wieczystej, tak? Więc w listopadzie już tak naprawdę domknęliśmy temat, jeśli chodzi o Radę, która dała wszystkie jakby uprawnienia wójtowi do zawarcia umowy, do dzierżawy wieczystej, do podpisania umów z przychodnią i tak dalej. I jesteśmy 17 kwietnia i jedyne informacje, jakie do mnie dochodzą, to dochodzą negatywne, czyli takie, które mówią, że prawdopodobnie ta przychodnia u nas nie powstanie. Ja traktuję jeszcze jako plotkę, bo nie mam jakby takich pewnych i wymiernych już decyzji w tym temacie, ale między innymi ta uchwała jest wyrazem tego naszego zaniepokojenia i takim wołaniem na zasadzie odpowiedzcie nam, czy dalej idziemy jeszcze w tym kierunku, czy już temat zgasł.
Czy idziemy
Zamykamy, no.
Więc jakby to takie jest oczywiste. Niepokój nasz o to, tak? Wszystkim nam na tym zależało, a dzisiaj mamy obawy, czy to się uda. I nie dostaliśmy, moje pytanie, przepraszam, bo ja nawet sam zadawałem pytanie na ostatniej, chyba na przedostatniej sesji Rady, co z tematem. Dostawałem takie odpowiedzi w stylu, ja nie będę cytował wprost, ale one gdzieś były na zasadzie, jesteśmy w trakcie uzgodnień końcowych, tam jakichś ustaleń, więc no, gdzie, i tam właśnie jest, no gdzie jesteśmy dzisiaj, nie?
Analiz.
No to tyle.
Dziękuję. Pan Adam, proszę.
Panie Przewodniczący, to ja mam takie pytanie. Skoro idziemy gdzieś tutaj w kierunku obaw i jakichś wątpliwości, to może jako grupa radnych, czy może wszystkich radnych gminy Kosakowo zwrócimy się jako biuro rady również z oficjalnym pismem również do starostwa powiatowego o udzielenie nam takiej informacji w związku z tą planowaną inwestycją. Może w ten sposób będziemy mieli możliwość porównania informacji, które w jakiś sposób do nas dopływają, bo jakby no w tej chwili oczekujemy tylko odpowiedź jakby ze strony Urzędu Gminy, czyli pani wójt. Może warto byłoby też wysłuchać drugiej strony współinwestycji, planowanej inwestycji i wtedy mielibyśmy taki szerszy trochę obraz, no bo nie ukrywam, że trochę mnie to też niepokoi, a docierają do mnie sprzeczne informacje, więc może przychylilibyście się, drodzy koledzy i koleżanki, do takiej inicjatywy i poparlibyście, gdyby ewentualnie była taka dobra wola z waszej strony wystąpić do drugiej strony tej planowanej inwestycji.
Okej. Ja. Proszę bardzo. Pan Piotr.
Panie radny, wszystko w pana rękach. Każdy jest jakby kowalem swojego losu. Wniosek na stół, głosujemy i jedziemy. No. Ja tylko panu powiem, że w temacie, który pan pyta, bez gadania takie rzeczy realizujemy. W dniu jutrzejszym spotkanie ze starostą grupy radnych będzie. W tym temacie właśnie. I bez wniosków po prostu pojedziemy, spytamy, jak się czegoś dowiemy, to przekażemy tę informację dalej. Więc pan może poddać wniosek, a my już swoje też działamy, bo ten niepokój nasz jest na tyle duży, że nie stać nas na to, żeby jeszcze dalej czekać. Więc nie pytamy tylko pani wójt. Dzisiaj pytamy pani wójt w formie uchwały, bo na pytania zadawane wprost nie udziela nam jednoznacznej odpowiedzi. I jedziemy wprost spytać też pana starostę, jak to wygląda z jego strony.
Mam pytanie.
To tyle.
To w związku z tym, że grupa radnych wybiera się do pana starosty, to czy ta informacja była przekazywana wszystkim radnym, którzy byliby ewentualnie zaproszeni na tego typu możliwość uczestnictwa w spotkaniu, czy jest to wyłączona grupa osób, która podjęła wyłącznie w jakimś zamkniętym gronie decyzję w związku z tą sprawą i tylko ta zamknięta grupa osób udaje się na spotkanie do pana starosty?
Ja mam takie nieodparte wrażenie, że pan radny przez cały czas w jakiejś formie negatywnej ciągle zadaje takie
Nie, nie, nie.
Znaczy, no,
pytania.
Jest pytanie, będzie odpowiedź.
byłbym zainteresowany.
Jest pytanie, będzie odpowiedź.
Też jestem zainteresowany, panie przewodniczący, tą sytuacją i byłbym zainteresowany, jeżeli cały czas przewija się retoryka grupa radnych, grupa radnych, a temat dotyczy Urzędu Gminy, gminy, mieszkańców, a po to zostaliśmy wybrani, więc nie widzę nic w tym negatywnego, że jestem osobą zainteresowaną jako przedstawiciel Rady Mieszkańców całej gminy, by interesować się również tym tematem.
Na spokojnie. Na spokojnie. Nie, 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 sorry, nie doszukujmy się. Znaczy to było pytanie, proszę bardzo.
Nic negatywnego i proszę źle tego nie odbierać, panie przewodniczący.
No to ja bym chciał odpowiedzieć. Każdy z nas jako radny ma prawo działać. Każdy z nas dostał mandat do pracy niezależnie w grupie, w każdym możliwy sposób, jaki dopuszcza prawo. Jeśli któryś z radnych chce z kimś rozmawiać, z starostą, z ministrem, z prezydentem, to nikt mu nie broni takich rozmów.
Jeśli ktoś umówił się ze starostą w tym temacie, to proszę nie, czy to umówił się jako jeden, czy jako w dwóch, czy jako trzech, czy czterech, to miał, tak, ale ta grupa to może być, to, ale ja panu nie będę mówił, jaka to grupa, bo pan jakby nie ma takiej potrzeby, tak?
To wspomniał pan o grupie, panie Piotrze. Ja tak tylko dlatego się odniosłem.
Ja panu później powiem, kto był i co ustalił. Ale każdy ma prawo do tego, że umawia się z kim chce i w jakiej formule chce.
No oczywiście, że tak.
Starosta zaprosił w pewien sposób nieformalny w sprawie wyjaśnień, w sprawie między innymi przychodni. Z tego zaproszenia niektórzy radni skorzystali.
To wyjaśnię.
Jadą ci, którzy w tym temacie są zaniepokojeni, a jeśli akurat pana nie ma w tej grupie, no to przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żeby pan się z starostą umówił w tym temacie.
A rozumiem, czyli ja...
To nie chodzi o to, że musimy pana zapraszać na każde spotkanie.
Znaczy to nie chodzi o zapraszanie. No myślałem, że jesteśmy przedstawicielami grupy
Zapraszamy w takiej formule.
To ja,
radnych, panie radny, a widzę, że pan indywidualnie chce
Ale po kolei, szanowni Państwo.
Chodzi o wyjaśnienie sytuacji.
rozwiązywać całe problemy gminy, rozwiązywać indywidualnie i tak naprawdę wygląda na to, że pana konsultacje opierają się tylko idę sam, dowiem się sam, zrobię sam, a później pan mówi, my czegoś nie chcieliśmy, więc
to już.
Ja osobiście nie widzę w tym nic złego, ale
jakby przeczy pan to trochę,
Ale dobrze,
tutaj Sławek.
bo nie widzę tu dobrej idei.
to żeby dobrze, panie radny, to żeby tutaj też może jakieś obawy czy niepokój pana rozwiać. Plan jest taki, że spotka się mała grupa osób z panem starostą, a potem mam nadzieję, że komisja odpowiednia wyrazi zgodę, żeby ten temat ponownie wszedł w zakres pracy komisji i tutaj osobiście z panem starostą jakby po rozmowie wiem, że z miłą chęcią przyjedzie do nas osobiście, aby grupie radnych, która będzie zainteresowana, komisji, nie komisji, czy inne osoby, wyrazić stanowisko starostwa co do tej inwestycji.
Radna Mirosława w takim razie, proszę.
Ja również niepokoję się tym faktem, bo niedługo będzie rok, jak mówimy o tym przedsięwzięciu. Ja poprosiłabym, panie przewodniczący, żeby panią wójt poprosić, o ile może wyjaśnić, bo mówimy, tu domyślamy się, jakieś krążą informacje niesprawdzone, z wyjazdem jeszcze tu, bo dla mnie to jest niekomfortowa sytuacja jako dla radnej. Chciałabym wiedzieć, po której stronie jest ta prawda, w które są działania sporne, że nie można się dogadać na linii gmina Kosakowo, starosta. Jeśli pani wójt, bo wydaje mi się, że jest pani wójt, bardzo bym poprosiła o wyjaśnienie, żeby nie poszedł przekaz medialny, że mówimy o czymś, snujemy domysły, natomiast może pani wójt powie, na jakim etapie jest w tej chwili ta sytuacja z przychodnią.
Jeśli
To intencja jest słuszna.
Może
Co do intencji, tak.
Pani radna, jeśli mogę, tutaj rozważamy w tej chwili i rozmawiamy na temat tego projektu uchwały.
Tak. I bardzo proszę.
Projekt uchwały mówi o wyrażeniu stanowiska Rady, o tym, że to ma być. Nie mówimy w tej chwili o tym, czy ona, ta przychodnia będzie za tydzień, za 2 miesiące, czy za 3. W tej chwili jako komisja mamy zaopiniować projekt uchwały. Projekt uchwały jest bardzo krótki i prosty. Wyrażamy niepokój, chcielibyśmy, aby ta przychodnia była. I tyle. Dalszy etap, czy to by na jakim to jest etapie, jednym, drugim, trzecim, piątym, to szanowni Państwo, to później.
Oczywiście, że tak.
Nie traćmy czasu, mamy projekt uchwały i tyle.
Mhm.
Ja, panie przewodniczący, ponawiam wniosek o poproszenie pani wójt. O wyjaśnienie chociażby tych kwestii, bo przecież też jest uzasadnienie.
No ale musimy...
Tak.
Ja powiem tylko tak, projekt uchwały będzie na sesji. Pani wójt najprawdopodobniej też, ponieważ tu merytoryczny pracownik.
No pani wójt nie będzie na sesji, z tego co wiemy, nie będzie pani
Można zadawać pytania, wydaje mi się, że to jest najlepsze niż zasypywanie się wnioskami.
W
Ale już nie
wójt na sesji.
związku z powyższym, panie Przewodniczący.
A, przepraszam bardzo. Tak, tu Piotr, bo ja myślałem, że zrezygnowałeś.
No właśnie. Szanowni Państwo, no ja trochę pewnych rzeczy nie rozumiem. No, jest inicjatywa, bo jest niepokój. Bo tak jak Państwo mówicie, także z klubu radnych pani Ulriki Niemc, także jesteście zaniepokojeni. Ale to Wy Państwo macie najbliższą i najkrótszą ścieżkę do tego, żeby te pytania Pani Wójt zadać. Więc jeśli dzisiaj mówicie, że macie, Pani Przewodnicząca Piotrowska mówi, że, ale gdybym mógł, Pani Przewodnicząca mówi, że wyraża niepokój i mówi, to spytajmy Pani Wójt, Pani Przewodnicząca, no ale właśnie teraz chce Pani pytać wtedy, kiedy mamy tą projekt uchwały, kiedy pytamy, to trzeba było pytać Panią Wójt.
Mam nieco inne informacje, więc nie chcę podkopywać tak.
Ja pytałem na poprzednich dwóch sesjach i nie dostałem jednoznacznej odpowiedzi. W związku z tym mój niepokój jeszcze się wzrósł, narósł, więc i to jest wyrazem między innymi tego. Uważam, że Państwo to wręcz powinniście nam powiedzieć, jak jest, a nie pytać, bo przecież macie Państwo Panią Wójt koło siebie i dostępną właśnie między głównie dla Was. To dlaczego nie powiecie nam, jak rzeczywiście jest, tylko chcecie dzisiaj pytać?
Jeśli ja mogę ze swojej strony powiedzieć, to nie jest akceptowalna kwestia podpisania umowy ze starostą przez panią wójt, z tego względu, iż nie zawarta jest w niej informacja o rozpoczęciu i zakończeniu inwestycji. Jeśli my dajemy sprzęt i ponosimy koszty tejże inwestycji, to ja sobie nie wyobrażam umowy, którą by ja podpisała, czy ktokolwiek z nas, gdzie nie wskazuje się, kiedy się rozpoczyna i kiedy się kończy.
Czyli ma pani wiedzę. Ma pani wiedzę.
Ale my chcemy wiedzieć, na jakim to jest etapie. I to jest właśnie dla nas
Jest jeszcze na etapie, z tego co słyszę, uzgodnień i takich.
No to jest, ale my tego nie wiemy.
Tak.
A jak zadajemy zapytania, to nie mamy odpowiedzi.
No ja wiem i dlatego padło takie pytanie. I ja wiem, stąd wiem również, że pani wójt
Przejdźmy do głosowania nad projektem uchwały.
Mhm.
jest w tej chwili w swoim
Jeszcze Adam.
Tak, oczywiście, bardzo muszę
gabinecie, natomiast na sesji nie będzie pani wójt, bo ma wyjazd.
I w związku z tym również
I tyle. I w
Adam.
przychyliłbym się.
związku z tym ja wnoszę dalej o to, żeby pani wójt przyszła i wyjaśniła.
I ja również bym się do tego przychylił ze względu na to, że opiniujemy teraz i mamy podjąć głosowanie.
Tak, oczywiście.
Budzi to pewne wątpliwości, a jednakże ze względu na inny wyjazd pani wójt, dzisiaj już wiem, że pani wójt nie będzie na najbliższej sesji ze względu na przesunięcie daty sesji, więc ja bardzo proszę również o poproszenie panią wójt w celu udzielenia i
Tak.
Teraz?
rozwiązania wątpliwości.
Tak.
Tak, oczywiście, panie przewodniczący.
Przegłosować.
Oczywiście, że tak.
Dobrze, słuchajcie. Zarządzam 5 minut przerwy.
Dziękuję.
Ale.
I tak uchwałę podejmiemy. Natomiast